Multipor DACHY to innowacyjna technologia ocieplania dachów. Mineralne płyty Multipor DACHY stosuje się do ocieplenia stropodachów płaskich, w tym z balastem, np. dachów zielonych, jak również dachów skośnych wykonanych z płyt dachowych Ytong. Ze względu na wysoką wytrzymałość na ściskanie, płyty Multipor DACHY to doskonałe rozwiązanie na ocieplenie użytkowych fragmentów stropodachów, tarasów, loggi, a nawet parkingów dachowych. Od konkurencyjnych technologii Multipor DACHY wyróżnia bezpieczeństwo. To materiał w pełni niepalny, nie topi się pod wpływem ognia. Jest też najbardziej wytrzymały. Do osiągnięcia wymaganych wartości izolacyjności cieplnej układa się z reguły jedną lub dwie warstwy. Spodnia płaska o grubości przynajmniej 120 mm i druga ze spadkiem, aby uzyskać odpowiedni kąt nachylenia powierzchni dachu. Płyty ze spadkiem produkowane są z sześcioma typowymi kątami nachylenia, od 1% do 5%. Inne wartości mogą być przygotowane na zamówienie. Płyty ze spadkiem są oznakowane zgodnie z planem montażowym ułatwiającym układanie. Wykonując ocieplenie dachu płaskiego, możemy wybierać spośród różnych metod hydroizolacji oraz różnych sposobów klejenia płyt do dachu i warstw płyt ze sobą. Oto jak prawidłowo wykonać ocieplenie dachu płaskiego płytami Multipor DACHY. Oczyść powierzchnię dachu. Usuń kamienie, resztki zaprawy i liście. Usuń pył. Zagruntuj powierzchnię preparatem bitumicznym. Preparat rozprowadź równomiernie po całej powierzchni dachu, zgodnie z instrukcją producenta. Po wyschnięciu gruntu możesz nałożyć warstwę paroizolacji bitumicznej i do niej przyklejać płyty Multipor DACHY. Możesz też ułożyć na gorąco paroizolację rolową z papy. Przyklejaj papę pasami z zakładem widocznym na krawędzi rolki. Pamiętaj o wywinięciu papy na ściany attyki na wysokość przynajmniej 15 cm. Zachowaj ostrożność przyklejając papę do wystających elementów dachu.
Do wykonania warstwy paroizolacji możesz zastosować również preparaty cementowo-żywiczne. Pamiętaj, aby przygotowywać je i stosować zgodnie z instrukcjami producentów. Wylewaj preparat pasami i rozprowadzaj równomiernie szpachlą. Krawędzie płyty przylegające do attyki lekko zetnij, aby uniknąć pękania płyty w trakcie montażu. Piankę nanoś na płytę, a następnie przykładaj płytę do dachu, lekko ją dociskając. Ewentualne pęknięcie płyty przy zbyt dużym docisku nie obniża wartości ocieplenia. Takiej płyty nie usuwamy. Pamiętaj o przesunięciu płyt w kolejnych pasach ocieplenia. Połączenia płyt w kolejnych pasach powinny mijać się przynajmniej o 20 cm. Po ułożeniu kolejnego pasa płyt skoryguj ich zlicowanie przy użyciu pacy do szlifowania. Usuń powstały pył. Jeśli na dachu znajdują się wystające elementy, należy odpowiednio wyciąć płytę Multipor DACHY. Płyty Multipor DACHY można również przyklejać przy pomocy lepiku asfaltowego. Rozlej pas lepiku, rozprowadź szczotką, a następnie przyklejaj kolejne płyty.
Przygotuj preparat zgodnie z instrukcją producenta. Rozlewaj preparat na podłoże, rozprowadzaj pacą zębatą i przyklejaj kolejne płyty. Całą pierwszą warstwę płyt Multipor DACHY przeszlifuj za pomocą pacy do szlifowania, a następnie usuń powstały pył. Przygotuj lekką zaprawę Multipor zgodnie z instrukcją podaną na opakowaniu. Rozłóż zaprawę, a następnie rozprowadź pacą zębatą o uzębieniu 10 mm. Pamiętaj, że płyty drugiej warstwy mają różne grubości i są odpowiednio oznakowane. Układaj kolejne płyty zgodnie z planem montażowym. Nałóż piankę w taki sposób, żeby na długi bok płyty wypadły 3 paski pianki. Przyklejaj kolejne płyty zgodnie z planem montażowym. Całą powierzchnię ocieploną płytami Multipor DACHY wyrównaj pacą do szlifowania, a następnie usuń powstały pył. Przygotuj kliny łączące wycięte z płyt Multipor DACHY. Nałóż piankę na łączenia dachu z attyką. Wklej przygotowane kliny. Możesz użyć kleju do styropianu lub pianki niskoprężnej. Zastosowanie klinów zapobiega powstawaniu załamań papy w tych miejscach. Przyklej na gorąco papę podkładową. Układając kolejne pasy papy, pamiętaj o zakładzie widocznym na krawędzi papy.
W ostatnim etapie ułóż na gorąco papę wierzchniego krycia. Pamiętaj, żeby wykonać przesunięcie tak, by łączenia pasów tej warstwy nie pokryły się z łączeniami warstwy podkładowej. Możesz również układać warstwy papy wierzchniego krycia prostopadle do pasów papy podkładowej. Staranne wykonanie ocieplenia płytami Multipor DACHY zapewnia doskonałą izolację termiczną i zabezpieczenie przeciwwodne dachu płaskiego.